Cześć, zapraszam Was do nowej serii Niemiecki dla Zabieganych. Jest to seria stworzona z myślą o tych, którzy chcą uczyć się języka niemieckiego, na przykład prowadząc samochód, czy też wykonując codzienne obowiązki. No właśnie, czyli będziemy słuchać, osłuchiwać się z językiem niemieckim, słuchać o zasadach tworzenia na przykład zdań, bo właśnie dzisiaj o tym będziemy mówić. Dzisiejszy odcinek to odcinek przeznaczony na czas teraźniejszy. Wysłuchajcie koniecznie go do końca. Im więcej słyszycie zdań w języku niemieckim, tym osłuchujecie się już z tym językiem i łatwiej będzie Wam również samodzielnie budować te zdania, zarówno twierdzące, jak i pytające. No to zaczynamy. Pierwsze nasze dzisiejsze zdanie to Ich esse ein Brot, co oznacza jem chleb. Zdanie w czasie teraźniejszym, zdanie twierdzące. No właśnie, ale czy tak tylko może wyglądać niemieckie zdanie twierdzące? No nie. Możemy to zdanie na przykład zacząć od innego elementu, jak na przykład am Abend esse ich ein Brot, czyli wieczorem jem chleb. Oder zum Frühstück esse ich ein Brot, na śniadanie jem chleb. I już widzimy po tych trzech zdaniach pewne elementy wspólne. Czasownik znajduje się na miejscu drugim w naszym zdaniu. Posłuchajcie jeszcze raz tych zdań. Ich esse ein Brot. Czasownik na miejscu drugim. Am Abend esse ich ein Brot. Czasownik na miejscu drugim. Zum Frühstück esse ich ein Brot. Czasownik ponownie na miejscu drugim. A obok czasownika z prawej bądź z lewej strony znajduje się osoba. I w ten sposób, słuchajcie, możemy zbudować każde inne zdanie. Ich koche eine Suppe. Gotuję zupę. Am Montag koche ich eine Suppe. W poniedziałek gotuję zupę. Am Morgen koche ich eine Suppe. Rankiem gotuję zupę. Jak widzicie, to jest taki schemat zdania, który śmiało wykorzystajcie i mówcie właśnie w tym schemacie każde swoje pierwsze zdanie. Zbudujmy teraz więcej tych zdań i posłuchajcie i osłuchajcie się z tym językiem niemieckim i ze zdaniami twierdzącymi w czasie teraźniejszym. Am Montag trinke ich eine Tasse Kaffee. W poniedziałek piję filiżankę kawy. Im Restaurant bestelle ich eine kleine Pizza. W restauracji zamawiam małą pizzę. Wir fahren nach Berlin.
Im Mai fahren wir nach Berlin. Ania macht Einkäufe. Zwróćcie uwagę, że tutaj zamiast zaimka osobowego ich, du, er, sie, es użyłam imienia Ania. I oczywiście Ania to ona, dlatego odmieniamy czasownik machen, tak jakbyśmy odmienili go przez osobę sie. Ania macht Einkäufe. Am Montag macht Ania Einkäufe. Również na pierwszym miejscu w naszym zdaniu może pojawić się godzina. Um 7 Uhr mache ich Einkäufe. Um 8 Uhr gehe ich zur Arbeit. Um 6 Uhr stehe ich auf. Um 7 Uhr putze ich meine Zähne. I tak dalej, i tak dalej. To są nasze zdania twierdzące w czasie teraźniejszym. Jak wyglądają pytania z pytajnikiem w czasie teraźniejszym? Najpierw zawsze będzie pytajnik. Was machst du? Co robisz? Wem hilfst du? Komu pomagasz? I już możemy zaobserwować, że również w zdaniach pytających czasownik znajduje się na miejscu drugim, a obok czasownika oczywiście na trzecim miejscu znajduje się osoba. Was machst du? Wem hilfst du? Um wie viel Uhr stehst du auf? Wann fährst du nach Berlin? Wen besucht Ania? Wer ist das? Czy też dłuższe pytanie, was isst du zum Frühstück? Was kochst du am Montag? Wen besucht Ania am Montag? W ten sposób budujemy nasze pytania w czasie teraźniejszym, oczywiście pytania z pytajnikiem, bo mamy również pytania z czy. Czy ty gotujesz? I wtedy wygląda szyk trochę inaczej. Posłuchajcie zdań. Kochst du eine Suppe? Czy gotujesz zupę? Machst du Frühstück? Czy robisz śniadanie? Czyli w zdaniach z czy czasownik znajduje się na miejscu pierwszym, a obok czasownika osoba. Gehst du ins Kino? Czy idziesz do kina? Trinkt sie Kaffee mit Zucker? Czy ona pije kawę z cukrem? Isst sie Brot mit Schinken? Czy ona je chleb z szynką? Bestellst du eine Pizza? Czy zamawiasz pizzę? A teraz zróbmy sobie taką mieszankę naszych zdań twierdzących oraz pytających. Was machst du? Ich mache eine Pizza. Bestellst du eine kleine Pizza? Ja, ich bestelle eine kleine Pizza mit Tomaten, Paprika und Schinken. Wo bist du? Ich bin im Kino. Bist du im Restaurant? Nein, ich bin nicht im Restaurant. Ich bin im Kino.
Was isst du zum Frühstück? Zum Frühstück esse ich Brot mit Schinken und Käse. Und du? Czyli jak słyszycie, zasada jest taka, że w zdaniach twierdzących i pytających z pytajnikiem czasownik znajduje się na miejscu drugim, a obok czasownika zawsze znajduje się osoba. Czy powiemy ich koche eine Suppe, czy am Montag koche ich eine Suppe, to po prawej lub lewej stronie ta osoba musi się znaleźć. Was machst du? Co robisz? Również czasownik znajduje się na miejscu drugim, a zaraz obok niego osoba. Machst du eine Pizza? Czy robisz pizzę? W zdaniach pytających z czy czasownik znajduje się na miejscu pierwszym, ale obok niego oczywiście znajduje się osoba. Dajcie znać, jak podoba Wam się seria Niemiecki dla zabieganych i zapraszam Was już teraz do kolejnej lekcji, która pojawi się wkrótce. Do usłyszenia.